Nagrywamy dalej. E, tak, y, restartujemy. To wam pokażę teraz, jak y, zrobić, y, jak przejść ten poziom bez używania żadnych tych grzybów. Ania, też się włącz do, koment- do komentowania.
Nie.
Czemu?
Bo mi się nie chce.
Dobra, teraz bierzemy same najtańsze rzeczy.
Ile mam ci powtarzać, że słoneczko to nie waluta? Słoneczko to słoneczko.
Dobra, nie bierzemy żadnych grzybów.
Jak ty sobie poradzisz z tym?
Jakoś sobie poradzę, będę używał ciągle Potato Mine i Pea Shooter. I musi wystarczyć.
A co jak groby się pokażą?
Już się pokazały, ale...
Ups.
Dobra, jakoś to będzie.
Tak.
Przydałby się szybko jakiś ten, jakieś słoneczko. Szybko. Już się pojawił. Kolejny.
To chyba był kiepski pomysł.
Trudno. To mu najwyżej pozwoli mi dojść do kosiarki.
Eee, <laughs> za pierwszym podejściem?
Tak, dokładnie, za pierwszym podejściem.
A nie chciałbyś tam postawić bomby? Znaczy miny.
Ale nie mam... Okej, dobra, mam słoneczko. E, pf, dobra. Poczekamy, aż go rozwali i potem musimy naprawdę oszczędzać ten. Oszczędzać słoneczko.
Tam już się pojawia kolejny.
Nie pomagasz!
Co ja od pomagania jestem?
E, dobra, szybko, szybko, słoneczko, słoneczko. Trudno, to ten najwyżej dojdzie do kosiarki, już trudno. Liczy się to, żebyśmy dostali achievement. Jeżeli da szybko słoneczko, to może zdąży ten, mina wybuchnąć. Szybko, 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 jakieś, jakiekolwiek słońce, naprawdę, nieważne jakie. Okej, szybko. Może zdąży.
Nie zdąży ci się rozwinąć. Chociaż nie. Spróbuję być pozytywnego myślenia.
To dobrze.
Dawaj, dawaj. Ups, nie zdąży. Naprawdę nie zdąży.
Chociaż... Jest! Ledwo.
To było dziwne.
Dobra, a teraz szybko da- dawajcie mi słoneczko.
Nie.
Okej, zatrzymam go na chwilę. E...
Zmarnowałeś pięćdziesiąt słoneczek?
Wcale nie, nie zmarnowałem.
Dla mnie to jest zmarnowanie.
Dobra, a teraz szybko dawać mi więcej słońca. E, nie idzie najgorzej, prawda? Jeszcze nie zmarnowaliśmy żadnej kosiarki.
W sumie trudno kosiarkę zmarnować, tak?
No ale wiesz, że jeszcze żadna kosiarka nie została aktywowana, tak jakby. E, dobra, i mamy pierwszego peashootera. Uuu, a tu już kolejne idą. Możemy mieć mały problem.
Musisz posadzić bombę. Znaczy minę.
Dobra. Okej. A tutaj by się przydał ten, e, kolejny walnut.
No przydałby się, przydał.
Okej, tutaj ich zatrzymam na chwilę.
Musisz też minę posadzić.
No, przydałoby się. Jak się naładuje.
Um, kolejny słonecznik, dobra. I teraz na tego by się przydało coś zrobić. <clears throat> Szybko. Dobra, dostaliśmy nasze tak jakby pierwsze pieniądze. Kurczę, już zjedli! Mm, no trudno, będzie trzeba ten, poświęcić słonecznik. No to już postawimy pea-shootera. No trudno, najwyżej nam zjedzą.
A nie mogłeś cherry bomb użyć?
Nie, mam, miałem za mało.
Aha.
Um, dobra. Przydałoby się tutaj mina, a tutaj pea-shooter. E, tu mina, a tu pea-shooter. Szybko, teraz potrzebuję naprawdę... Zatrzymam go na chwilę. E, nie idzie nam zbyt dobrze. Znaczy, mi nie idzie zbyt dobrze. Um, dobra, poczekam już, poczekam. E, Okej, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, naprawdę szybko.
Jeszcze dwa w sumie.
Nie, bo jeden dam tutaj potato mine.
No o to chodzi.
Okej. Powinno być dobrze. Eee, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Powinna się no rozwinąć.
Mm, zablokować czy nie? A, za późno. Kurczę!
<laughs> Tam też kosiarka pójdzie.
Eee, trudno.
Zastępuj to nową roślinką.
O kurczę! A, um, dobra, tutaj mamy dwa. Kurczę, nie pomyślałem o tym. Eee, potato mine.
O Boże, z takim podejściem to ty na pewno nie skończysz tej gry. Albo skończysz, ale bez tego advent. Coś tam.
Achievement.
Aha.
Dobra, e, szybko, przydałoby się więcej słoneczka. Już idzie wielka fala. Um, tutaj by się przydało bardziej chronić.
Dawaj walnuta.
Ja lepiej potrzebuję słoneczka, a nie walnuta. Kurczę, idzie trochę dużo. Myślisz, że się uda?
Trochę dużo.
Tak, trochę dużo idzie.
Pani polonistka się kłania.
Tutaj może, może już przyjechać kosiarka i tutaj też.
Pieniążek.
E, dzięki.
I
Trzeba tylko chronić tam, gdzie nie ma żadnych tych.
dawaj walnuta tam.
Nie, tutaj ten wybuchnie. A tu...
Chodzi na samym dole.
Um,
Albo tu.
dobra, tutaj się przyda bardziej.
Ratuj. Kosiarkę już wolisz poświęcić?
No. Trudno, ważne, żeby... O dobra, rozwalili go, dobra. I teraz jeszcze tylko ten. Dobra, jakoś to będzie. Uff.
Oszczędnie ze słoneczkiem.
Ale było naprawdę ciężko.
No.
Myślisz, że ci się przedostanie?
A właściwie to mogę tego się pozbyć i po prostu mm, go zastrzelić.
Aha. Bo
Albo już dobra, nie będę, po prostu niech wybuchnie na minie ziemniaczanej i koniec. Co tutaj się przedostaje? Nie, dobra, zatrzymam go, zatrzymam go. Uff, dobra. I dostaliśmy grzybka, który nam daje słońce. Okej, teraz będziemy już kończyli ten odcinek. A właściwie to te kilka odcinków z moją siostrą. I mamy achievement. Ten. Przejść jeden nocny poziom bez używania żadnych grzybów.
Ale siostra pozostaje ani- anonimowa.
Okej. To pamiętajcie, żeby komentować i subskrybować i zobaczymy was, y, nie wiem, chyba tak za tydzień.
Może.
Okej, cześć.